Trzeba się zesrać. Kupiłem zupkę. W bydgoskiej galerii. W Bydgoszczy są kurwa galerie. Wiem, że wszyscy Bydgoszcz hejtują, ale mamy galerię. Mamy zupkę chińską. Nie. Japońską. Kurwa, koreańską. Tu, o, bulldog. Z bulldoga pewnie, z psa. No to powa danie chińskie. Z psa będzie. Jest o smaku gorący kurczak ramen. Hot chicken flavor ramen. Co to kurwa pisze? Dobra, mam przepis. Trzeba sześćset mililitrów wody zagotować. Kurwa. Tu mam wodę. Generalnie. Dobra. I do tego teraz to zagotować. Czy najpierw makaron? Nie, to zagotować najpierw. Dobra. Zapalniczkę. Dobra. Zajebiście. Soli trzeba dosypać. Dobra. I teraz to się zostawia. I to się kurwa gotuje. Dobra, robi ból, ból, ból. Czyli trzeba zmniejszę gaz. Dobra, makaron. Ale ładny ty. To nie jest to gówno, co Wifon robi, czy kurwa Knorr. Jest taki grubszy. Kurwa, dobra. Tasiu. Teraz pięć minut. pięć minut się to robi. Dobra, recenzja zestawu. Tu mamy
朋友是一个坚韧不拔的纪录片。
dwa razy spicy, więcej chińskich znaczków i że jest do recyklingu. Nie. To się wypierdala do zwykłych? To jest do komunalnych, to jest komunistyczny śmieć. O, a tu jest sos. Czyli to, co urywa dupsko chyba. I to też się do komunalnych wywala. No dobra, no to poradnik, jak wyrzucać śmieci z Chin do komunalnych. Dobra. Czyli chyba dobrze robię. Znowu nuda. Herbatkę wypiję. Nie, no to już mi się wydaje gotowe. No to minęło ile? Dwie minuty. Boże, za duży ogień. Nie wiem. Do tego woda się sos wlewa. To już wodę podpierdolę. Raz. Dwa. No osiem. Zajebiście. Dobrze. Ile zostało? Minuta. A do tego się teraz dodaje.
Dolej saszetę z sosem. No dobra. Bleh. Teraz sos. Ło kurwa. Wygląda jak czekolada. Albo jak krew z dupska. Kurwa. Chodźcie, pokażę wam widzowie. Wygląda jak... Nie wiem. No nie wiem. Wygląda jak krew. Dobra. Znaczy nie wygląda... Nie no, wygląda tragicznie. Nie będę się oszukiwał. Zew się zesrał. Makaron się zrobił. Proszę. Makaron. I teraz makaron trzeba do tego... O kurwa. Dobra, trzeba to tym posypać teraz. Wow. Nie znam się na kulturze azjatyckiej. Zwłaszcza tej w Korei. Kurwa. Ale pachnie dobrze. Trzeba to spróbować. Hmm. Nie, to za długie. Taki mały kawałek tu był. Idealnie na start. Nie jest złe. O, jest złe. Już się zaczyna. O kurwa. Eee. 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 Brrr. Eee. Nie, tego się nie da jeść. Znaczy da się, jest dobre, ale... Ale jest ostre. Eee. Nie, to mleko potrzebne. A stary z nim nie wrócił. Żartowałem. Przyszedł. A to może szklankę wezmę. Hamem nie będę, żeby pić z butli. O Boże. Ah. Na razie odstawię. Nie będę cipą. Znaczy jest naprawdę dobre w smaku, nie powiem. Ale jest piekielnie ostre. O Boże. Eee. No nie gadaj, że...
Nie no, w smaku jest świetne. Pierwszy raz mam tak, że mleko pogorszyło sprawę. Okej. Dobra, nie chce mi się tego jeść na kamerze. Skończyłem. Mm. Jeżeli chcecie y, wideo z tego, jak sram tym i krwią, zapraszam na mojego OnlyFans. A link znajdziecie na moim Twitchu, do którego link znajdziecie w opisie. I tam czasem... O kurwa. O. I tam czasem nagrywam Fortnite'a. I, i streamy ze spania. I z basenu. Zapraszam.
Deep throat with her lips to my whistle. Come, come give me a tune. Deep throat when she blows my flute.